Rubinkowo. Dziś jedna z największych dzielnic Torunia. Nazwa osiedla pochodzi od Jakuba Kazimierza Rubinkowskiego, królewskiego sekretarza, człowieka światłego i przedsiębiorczego, który na początku osiemnastego wieku zakupił od miasta siedemdziesiąt hektarów nieużytków. Przez lata teren ten pozostawał niezagospodarowany, aż w połowie dwudziestego wieku znalazł się w granicach Torunia. W latach sześćdziesiątych pojawił się pomysł, by właśnie tutaj zbudować nowoczesne osiedle dla dziesiątek tysięcy mieszkańców. Ulice Rubinkowa noszą imiona wybitnych postaci związanych z Toruniem. Emocjonalnie, zawodowo, czasem zupełnie nieoczywiście. Niestety, wielu mieszkańców nie zna historii tych patronów, nie wie, co kryje się za nazwami ulic, ani co można na nich znaleźć. Dlatego właśnie powstała ta seria filmów. Chcemy przybliżyć Wam Rubinkowo, nie tylko jako miejsce do życia, ale jako przestrzeń pełną historii, znaczeń i ciekawostek. Zapraszam do wspólnego odkrywania dzielnicy, którą mijamy każdego dnia.
Witam wszystkich podczas kolejnego spaceru po ulicach Rubinkowa. Tym razem proponuję Wam spacer po ulicy Jamontta. Spacer nie będzie długi, bo długość ulicy to niespełna pięćset metrów. W trakcie tej przechadzki poznacie jej historię oraz sylwetkę patrona, którego imię nadaje temu miejscu wyjątkowy charakter.
W środkowej części Rubinkowa drugiego rozciąga się ulica Bronisława Jamontta. Choć liczy niespełna pół kilometra długości, jest ważnym fragmentem miejskiej tkanki, łącząc codzienność mieszkańców z pamięcią o patronie, profesorze i malarzu Bronisławie Jamontcie. Bronisław Jamont urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku w Dokudowie pod Lidą. Był malarzem, pedagogiem i profesorem Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Jego artystyczna droga prowadziła przez Wilno, Kraków, Paryż i Florencję, aż w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku osiadł w Toruniu, gdzie współtworzył środowisko artystyczne miasta, został pierwszym dziekanem Wydziału Sztuk Pięknych U M K, kształcąc kolejne pokolenia twórców. W jego obrazach dominowały pejzaże, pełne światła i nastroju, inspirowane tradycją Ferdynanda Ruszczyca i krakowskiej szkoły Jana Stanisławskiego. Jamont potrafił uchwycić zarówno majestat natury, jak i subtelne piękno miejskich zaułków. Zmarł czwartego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w Toruniu. Spoczywa na toruńskim cmentarzu Świętego Jerzego przy ulicy Konstantego Gałczyńskiego. Dziś ulica jego imienia jest nie tylko częścią miejskiej topografii, ale także przestrzenią pamięci. To tutaj, przy Jamontta dwa, powstał monumentalny mural o powierzchni trzystu metrów kwadratowych, odsłonięty w dwa tysiące dwudziestym roku z okazji setnej rocznicy powrotu Torunia do wolnej Polski. Dzieło przedstawia cztery kobiety zasłużone dla miasta: Helenę Piskorską, archiwistkę i działaczkę społeczną, Halinę Urbańską, nauczycielkę i bibliotekarkę, Wandę Szuman, pedagoga, pionierkę edukacji specjalnej, Helenę Steinbornową, nauczycielkę, także społeczniczkę. Na początku ulicy Jamontta przez lata rosło okazałe drzewo, jedyne w pierwszej fazie budowy Rubinkowa, stało się naturalnym punktem spotkań. Wszyscy, którzy umawiali się na Rubinkowie, mówili po prostu: spotkajmy się przy drzewie. Kilka lat temu zostało ścięte z powodu choroby, która je niszczyła, ale pamięć o nim pozostała. Dziś w jego miejscu znajduje się parking przy McDonald's, a wspomnienie drzewa żyje w opowieściach mieszkańców jako symbol początków osiedla. Spacerując tą ulicą, mijając codzienne obrazy życia, warto pamiętać, że jej patron był artystą, który całe swoje życie poświęcił sztuce i edukacji, a monumentalny mural i dawne drzewo spotkań dodają tej przestrzeni jeszcze jeden wymiar, opowieść o pamięci, wspólnocie i historii, która wciąż żyje w sercu Rubinkowa.
Przy skrzyżowaniu z ulicą Dziewulskiego ulica kończy swój bieg. Tutaj kończymy nasz spacer. Serdecznie dziękuję wszystkim za wspólne zwiedzanie Rubinkowa, za to, że mogliśmy wspólnie poznać kolejną ulicę. Zapraszam na kolejne odcinki. Zamierzam opowiedzieć Wam o wszystkich ulicach Rubinkowa, dlatego warto zasubskrybować mój kanał. Zasubskrybujcie, naciśnijcie również dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do następnego razu.